No, szanse Włodzimierza Cimoszewicza są znaczące. On jest bardzo dobrze przygotowany, ma wysokie kwalifikacje, choć jego kontrkandydat Norweg, obecny szef parlamentu norweskiego, jest godnym kontrkandydatem. Natomiast nie wiem, czy dojdzie w ogóle do głosowania, tak jak powinno być w przyszłym tygodniu, wtorek, środa, ponieważ jest poważny spór między Komitetem Ministrów i Zgromadzeniem Parlamentarnym Rady Europy. Czy głosować tylko spośród tych dwóch kandydatów, czy pełnej liczby czterech, która była zgłoszona. Jeżeli dojdzie do głosowania, to paradoksem jest to, że oni obaj są socjalistami, ale decydować będą chadecy, konserwatyści i liberałowie, bo ich jest zdecydowana większość. A jeżeli by zostało to opóźnione, to głosowanie przesunięte na październik, bo to jest tajne głosowanie, w którym się wszystko może zdarzyć, jak ja mówię, w rodzinie, gdyby zorganizować tajne głosowanie, nie wiadomo kto by jak wypadł, to wtedy w sytuacji wyboru Jerzego Buzka na szefa Parlamentu Europejskiego, choć nie ma żadnego junktim, nie ma żadnego związku między tymi dwiema funkcjami, to uważam, że szanse Cimoszewicza mogłyby pośrednio spaść. Natomiast uważam, że funkcja sekretarza generalnego Rady Europy, szefa najstarszej organizacji na kontynencie, na 5 lat jest ważniejsza niż funkcja przewodniczącego Parlamentu Europejskiego tylko na 2,5 roku, bo Parlament Europejski, ja bym był ostatnim, który by go nie doceniał, jest tylko jednym z 11 organów Unii Europejskiej.